Również wsparcie dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej w okresie epidemii COVID-19, to jest kwota 81 600. 50 tysięcy złotych pochodzi ze Starostwa Powiatowego na funkcjonowanie Powiatowego Urzędu Pracy. Te środki zostaną tam przekierowane. Oraz ogród zoologiczny, odszkodowanie z tytułu szkody komunikacyjnej. Te środki zostaną przeznaczone na likwidację szkody. Jeśli chodzi o najważniejsze zmiany w wydatkach bieżących, zmiany in minus to jest zmniejszenie dotacji dla klubów sportowych łącznie na 1,5 miliona złotych, zmniejszenie dotacji dla żłobków niepublicznych na pół miliona złotych. Jeśli chodzi o największe zwiększenia wydatków bieżących, to proponuje się odbudować rezerwę ogólną na kwotę 876 tysięcy. Ponadto 150 tysięcy proponuje się przeznaczyć na adaptację lokali socjalnych. Również 150 tysięcy proponuje się przeznaczyć na wydatki związane z gospodarowaniem mieniem komunalnym i powierzonymi lokalami. 120,5 tysiąca na stypendia sportowe i później już są mniejsze kwoty. Jeśli chodzi o wydatki majątkowe, największe zmniejszenia dotyczą tych projektów, które zostały już omówione przy okazji WPF-u, to jest obwodnica piastowska 2 miliony i dokumentacja przyszłościowa realizowana przez MZD 430 tysięcy. Te środki zostały przesunięte na rok 2021. Natomiast jeśli chodzi o zwiększenia wydatków majątkowych, to proponuje się przeznaczyć 2 miliony na budowę drogi gminnej stanowiącej przedłużenie ulicy Północnej BIS, 350 tysięcy złotych budowa boiska wielofunkcyjnego PLO nr 1, 145 tysięcy złotych ułożenie kostki na parkingu wraz z izolacją ścian przy PLO nr 8. Przy tej samej placówce proponuje się wykonanie instalacji deszczowej za kwotę 119 tysięcy, 72 tysiące modernizacja urządzeń.